Cześć, ja jestem Kador, to jest kolejny gameplay z serii drugiej z gry Farming Simulator siedemnaście. W dzisiejszym odcinku chciałbym rozpocząć pierwsze żniwa na, na nowej mapie, na mojej nowej gospodarce, gdyż poprzedni odcinek to był taki odcinek, nic tam za bardzo nie robiłem, jak oglądaliście to dobrze wiecie, tylko po prostu oprowadzałem was po swojej gospodarce, pokazywałem wam maszyny, ogólnie pokazywałem wam mapkę, gdyż właśnie zmieniłem całkowicie mapkę, całkowicie maszyny w serii drugiej, więc warto było po prostu pokazać te zmiany. Dlatego w poprzednim odcinku właśnie nie robiłem nic, ale dzisiaj już myślę, że najwyższy czas rozpocząć prace polowe. No i pierwszą pracą będzie, będą żniwa, takie pierwsze żniwa, nie wiem, ja jak rozpoczynam załóżmy jakąś nową serię, czy coś, czy jakieś nowe wcielenie jakiejś serii, bo tutaj można powiedzieć, że mamy nowe wcielenie serii drugiej, to zawsze lubię to zrobić w klasyczny sposób od żniw. Nie wiem, tak po prostu mam. I tak też właśnie dzisiaj mam zamiar zrobić. Będą to żniwa rzepaku. Akurat tuż obok gospodarki, tam z tyłu ten budynek, to jest już właśnie budynek na, mojej, na mojej gospodarce, więc wziąłem sobie takie pole, które jest stosunkowo blisko gospodarki. I dzisiaj będę chciał o czymś na pewno pogadać. Wiadoma sprawa. A w międzyczasie się właśnie skupię na żniwach rzepaku, tym tutaj pięknym Claasem Dominatorem sto osiemnaście. Tak jak wspomniałem, link właśnie do wszystkich maszyn, które tutaj posiadam w tej serii, znajdziecie w opisie do filmiku, do tych, które posiadam na razie, bo tak jak wspomniałem, jak będę potrzebować jakichś nowych maszyn, których jeszcze nie mam, na przykład jakieś maszyny zielonarskie czy coś, to będę sobie na bieżąco ściągać. A gdzie ja mam w ogóle... A, ciągnikiem z przyczepą jeszcze tu nie przyjechałem, gdzieś tam stoję na gospodarce. No jak napełnię zbiornik, to wtedy sobie tu przyjadę. Ha, chociaż ja nie jestem pewien, czy, w, czy w ogóle mi się uda tak szybko ten zbiornik napełnić. Co prawda pole jest całkiem spore, aczkolwiek yy, nie, nie było w żaden sposób nawożone, bo to jest pole, które, na którym już ten rzepak był. Wow, ale niefortunnie wjechałem. To po, na tym polu rzepak już był od samego początku. Po wczytaniu po prostu zapisu na tej mapce tutaj już był posiany rzepak, ale nie był nawożony, dlatego w sumie tak mam dopiero dziesięć procent napełnienia zbiornika. No kombajn jest, jak widzicie, całkiem fajny, ma tutaj jakieś animowane rzeczy, jak widać, ten tutaj drążek. Liczniki oczywiście działają. No i model też jest no w miarę, w miarę, aczkolwiek niektóre tekstury mogłyby być lepsze, na przykład tekstura podłogi, jak tak luknąć, to tak, tak jakoś średnio wygląda, ale tak o kombajn sam w sobie mi się akurat podoba.
Fajnie mi się będzie nim pracować. No i teraz, jako iż czeka mnie takie spokojne, yy, takie spokojne żniwa mnie teraz czekają, to właśnie czas, by o czymś pogadać i chciałbym się odnieść do pewnych komentarzy, które pisaliście pod poprzednim odcinkiem, właśnie kiedy wam zaprezentowałem te zmiany właśnie, które w tej serii drugiej wprowadziłem, nowa mapka, całkowicie nowe maszyny. Te zmiany niektórym z was się nie spodobały, no i właśnie będę chciał teraz troszeczkę o tym pogadać. No więc tak, od czego by tutaj zacząć? Po pierwsze były jakieś komentarze, że nie, nie podoba wam się mapka Lossberg. Było parę komentarzy, niektóre z nich były łapkowane, aczkolwiek powiem wam tak, ja się oczywiście tego spodziewałem. Jakiejkolwiek mapki bym nie wybrał, to oczywistym jest, że niektórym osobom zawsze się coś nie spodoba, bo jest takie jedno przysłowie, którego kiedyś nie lubiłem, ale im starszy jestem, tym bardziej uważam je za prawdziwe, czyli jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził, czyli no ja spodziewałem się, że jak wybiorę Lossberg, to wielu osobom się nie spodoba, na przykład osobom, które wolałyby jakąś taką polską mapkę, coś jak właśnie Górale, na których wcześniej grałem. Ja naprawdę się tego spodziewałem, ale no po prostu chciałem spróbować na jakiejś innej mapce sobie w końcu pograć, na jakiś taki, zmienić klimat po prostu, zmienić chciałem klimat, ale wiecie, nie, nie jest wykluczone, że kiedyś tutaj w serii drugiej z Farminga siedemnaście jeszcze na e, polską jakąś mapkę wrócę. To jest w ogóle, to nie jest w żaden sposób wykluczone. Ja ogólnie najpierw chcę sobie tak obkosić to pole dookoła, a później, no a później zobaczę jeszcze, jak będę kosić, nie wiem, na razie sobie objadę po prostu je dookoła. No więc ja byłem przygotowany na to, że ta mapka się wielu z was nie podoba, ale wciąż mam nadzieję, że uda wam się, że uda mi się was do niej przekonać, bo na razie mi się ona podoba, właśnie takie fajne, fajne klimaty tutaj są troszeczkę właśnie inne niż na przykład na Góralach, ale myślę, że da się do tego jak najbardziej przyzwyczaić. Dobra, już wiem, jak będę jechać. Już sobie wymyśliłem. No. Więc jeżeli chodzi o mapkę, to ja uważam, że podjąłem słuszną decyzję i oczywiście nie będę tej mapki na razie zmienić, jak, zmieniać jakoś, dopiero co zacząłem na niej grać. Wiele, os- wiele osób na pewno to zasmuci, ale no tak jak wspomniałem, jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził. No serio, to przysłowie jest bardzo życiowe. I jeszcze też wiele osób w komentarzach dało do zrozumienia, że no tęsknią, mogą zatęsknić za, za tymi maszynami, na których grałem cały czas, czyli takimi no, jakimiś typowo polskimi, takimi jakimiś Ursusami, czy też nawet jakimiś Zetorami, takimi generalnie starszymi maszynami. No ja to, ja to oczywiście rozumiem i nawet ja mogę za nimi troszeczkę zatęsknić, ale prawda jest taka, że Chcę też od nich troszeczkę no, odpocząć, dlatego postanowiłem... Zresztą był wasz wybór też, jeżeli chodzi o maszyny, bo pamiętacie, że była ankieta. I to wy wybraliście właśnie te maszyny, choć nie było jakiejś takiej strasznie gigantycznej różnicy między tymi, między tymi wynikami tej ankiety, bo tam były do wyboru nowoczesne maszyny zagraniczne, nowoczesne maszyny typowo polskie, jak Ursusy i Zetory oraz starsze maszyny zagraniczne. No i wygrały nowoczesne maszyny marek zagranicznych, o to mi chodziło, o marki, a jakieś Ursusy i Zetory, ale nowoczesne zajęły drugie miejsce. Więc to jest wasz wybór też, po pierwsze. A po drugie, no już ile można grać cały czas na tych samych maszynach. Już bym się zanudził, gdybym jeszcze zrobił z jakieś dziesięć odcinków na tych maszynach, które miałem wcześniej. Więc to by zaczęło mnie powoli nudzić, a wtedy gdybym ja był taki jakiś znudzony, to te odcinki raczej by nie wychodziły w żaden sposób ciekawe. Nawet was bym już pewnie tym, yy, część z was już bym zanudził tymi samymi maszynami, więc chciałem po prostu spróbować czegoś innego w końcu, troszeczkę odmienić tą serię i też pograć sobie na takich maszynach, na których nie za bardzo miałem w ogóle możliwość gry wcześniej w Farmingu siedemnaście, bo na przykład tych marek w Farmingu nie było. No czyli chociażby klasy, jak ten tutaj Combine Claas, jak ten ciągnik Claasa, który mam na gospodarce, John Deere mam też ciągnik, a John Deere'ami to się bardzo fajnie gra, a rzadko ma się okazję, tylko właśnie jak się ściągnie jakiegoś fajnego moda, bo oryginalnie w grze ich właśnie nie ma. No i jakoś od dawna po prostu chciałem zrobić serię na takiej tutaj gospodarce, tego typu gospodarce, dać trochę odpocząć tej serii na polskiej gospodarce, choć oczywiście nie jest wykluczonym, że nie jest wykluczonym, że kiedyś powrócę w Farmingu siedemnaście, jak nie w Farmingu siedemnaście, to na pewno będzie też seria druga w Farmingu dziewiętnaście. Chociaż to jest, nie ma co jeszcze aż tak do przodu planować, to raczej nie byłoby mądre. No ale puenta jest taka, że spodziewałem się, że wielu z was te zmiany się nie spodobają, aczkolwiek mam nadzieję, że się przekonacie, bo uważam, że te maszyny, które tutaj mam, plus ta mapka są naprawdę całkiem zacne i będzie można dość fajnie sobie na nich pogrywać. Kurczę, mogłem może jakoś na szybko rozrzucić tu jakiś nawóz czy coś, bo ja mam dopiero czterdzieści siedem procent zbiornika. A w ogóle jestem ciekaw, jak na tej mapie zachowuje się pracownik, gdyż na góralach V pięć pracownik to był bezużyteczny niestety. On strasznie dziwnie się zachowywał. Zupełnie działał inaczej niż na przykład na mapce Goldcrest Valley czy coś, no był do kitu, więc aż sobie stestuję, jak tutaj działa pracownik. W ogóle on jeździł czasami jakoś krzywo, tu się zatrzymywał, no, no nie wiem, na góralach pracownik był do dupy. No, tu już zrobi mojego mijaka. Aczkolwiek jestem ciekaw, jak tutaj będzie pracownik pracować na tej mapce. No mam nadzieję, że lepiej. A, on chyba będzie chciał ten tutaj kawałeczek. Nie, nie wiem, co on kombinuje.
No już pomijając fakt, że on jeździ po zbożu, naprawdę to jest o wiele gorsze rzeczy on może zrobić, więc to mu akurat wybaczę. A nie, jakoś mu idzie. Jakoś daj sobie radę. Dobra, to... O, dobra, tu jest ciągnik z przyczepą. Wspomniany Claas. No, choć zbiornik jeszcze w kombajnie nie jest pełny, to czemu nie? Podjadę sobie i wysypię już, opróżnię troszeczkę mu ten zbiornik właśnie. No, nie ma tak sobie pojeździć Claasem. Kurde, kiedy my w końcu będziemy mieli sposobność pojeździć sobie takim Claasem, wiecie, jako oryginalna maszyna zrobiona przez Giant Software, no to by było coś pięknego, ale niestety na razie Claasami to sobie możemy pojeździć jako mody, albo tylko w grze Cattle and Crops. Czasami mi ta gra troszeczkę ścina, no ale wiadomo jak to jest, mapy moderskie plus mody czasami potrafią grę tak troszeczkę przymulić, bo są gorzej zoptymalizowane niż oryginalne maszyny czy mapy. No, pracownik sobie radzi nieźle, na pewno na razie lepiej niż na wspomnianych góralach. Tu w tym Claasie to w ogóle możemy sobie też jakieś o, monitory tutaj włączyć, jak widzicie, które nie za bardzo cokolwiek ciekawego nam pokazują, tylko jakieś tam tutaj wgrane obrazki, ale można sobie włączyć, tutaj też przełączyć, tu na jakiś system chyba naprowadzania, G P S, ale i tak on nie działa, tylko tak po prostu, żeby było go widać. A tutaj co? A, tutaj jak kliknę, to mogę sobie ustawić, co chcę, żeby było widoczne tutaj. Właśnie, czasami są pytania, jak ja w ogóle robię, że ja mogę otwierać drzwi i tak dalej. To się nazywa Enable I C, czyli po prostu wciskam spację. Czasami wystarczy przytrzymać spację, a czasami trzeba wcisnąć. No i pojawiają nam się takie kółeczka, możemy tutaj myszką sobie kliknąć. No to jest już od nie wiadomo, od zarania, od zarania dziejów w farmingach, w modach można tak robić. W niektórych oczywiście, gdzie coś takiego jest zaprogramowane. Tu sobie mogę zmienić, co będzie wyświetlane. Tutaj mam jakieś dane, które za bardzo... A nie, tutaj chyba są obroty i kilometry na godzinę, ale to ledwo ja widzę, więc nie wiem, czy na filmiku to w ogóle będzie widać. A tutaj są takie liczniki, no, w ten sposób wyglądające. I tu też chyba będziemy mieli obrotomierz i prędkościomierz.
Nie wiem, ale niech zostanie to. E, w ogóle ja ile tego mam? cztery i pół tysiąca litrów. No, to jeszcze, to dopiero dziewiętnaście procent napełnienia przyczepy, więc jeszcze sporo się tutaj zmieści. No ale ja wracam do kombajnu. Tylko poczekam jeszcze, aż pracownik zawróci. No dobra, niech, nie będę mu przeszkadzać podczas tego, podczas kiedy on będzie wykonywać ten manewr. Tylko sobie luknę, czy tutaj coś jest ciekawego. W sensie, czy można tutaj wejść? O, można. Aczkolwiek nic tu nie ma. Jestem ciekaw, czy ten budynek należy do mnie, czy też może nie, czy to jest taki po prostu sobie tu stojący. Bo jeżeli do mnie, to można by sobie tutaj zrobić taki garaż, jakbym chciał po prostu. Dobra, ja wracam. Wracam do roboty swojej. No i co będę chciał robić w następnych odcinkach? No wiadomo, jakieś tam podstawowe prace polowe, jakieś tam orki, siewy, agregatowanie, w przyszłości wiadomo, i jeszcze inne prace, e, jakieś, nie wiem, zielonarskie, co jeszcze? No przeróżne, to co robiłem do tej pory w serii drugiej, tylko że z, tym razem z użyciem nowych maszyn oraz na nowej mapce. Taka będzie różnica podstawowa. No i to będzie tak, taki sam styl rozgrywki jak właśnie dotychczas w serii drugiej, czyli ja w ogóle nie będę się tutaj martwić o to, żeby sobie pieniądze zarabiać, na przykład jak w serii pierwszej. Nie, tu to jest tylko takie granie właśnie na luzie, jak będę potrzebować pieniędzy, to sobie dodam w plikach gry i tyle, jak będę chciał kupić jakąś maszynę. Tu jest granie po prostu takie na luzie. W serii pierwszej to wiadomo, ja tam na wszystkie maszyny sobie zarabiam i tam właśnie nie, nie dodaję sobie w żaden sposób pieniędzy, bo ja tam chcę w ten sposób grać, bo tam lubię grać w ten sposób. A tutaj takie granie na, na luzie właśnie jak do tej pory to było w serii drugiej, więc jeżeli o to chodzi, nic się tutaj nie zmieni, absolutnie nic. No to pole jest takie całkiem spore, no w porównaniu do tych pól, na których do tej pory pracowałem w serii drugiej, z reguły na góralach to brałem sobie jakieś takie mniejsze pola. No ale teraz ta map, na tej mapce są po prostu trochę większe pola, plus jeszcze fakt, że mam bardziej wydajne maszyny niż te wcześniej i to o wiele to na większych polach sobie mogę pracować teraz.
Ej, zatrudniłem pracownika, bo chciałem coś zrobić, nie wiem czemu on... O! Nie chce pracownik pracować. Czemu nie chce? Zaraz spróbuję zawrócić i zobaczyć. O, teraz już chce pracować, no dobra. No więc pola ogólnie fajnie, bo jest sporo pól tak blisko gospodarki. Tu jest gospodarka, przypominam, tu są krowy, więc mam sporo tutaj pól właśnie obok gospodarki. Jest też tutaj trochę już łąk. Tu bodajże właśnie... Nie, tutaj jest... No, tutaj jest łąka, ale tutaj krowy chodzą, więc tutaj, tutaj, tutaj mamy łąki. Całkiem blisko, to fajnie. Lasy też... Czekajcie, gdzie, gdzie to było? Kurczę, nie wiem, może będę chciał kiedyś pojechać do lasu, tylko nie pamiętam, gdzie to był... Eee, gdzie tu był tartak? Cholera, muszę go teraz znaleźć. A, tu jest tartak, czyli czekajcie, tartak jest tutaj, a las mam najbliższy na przykład tutaj. No to fajnie, całkiem blisko tartaku. No, będzie się tutaj e, ciekawie pracować. O, dobra, już pracownik jakoś tak dziwnie pojechał i ja muszę wziąć sprawy w swoje ręce. Okej, myślę, że dokończę te żniwa już poza odcinkiem. Mam nadzieję, że wam się ten gameplay spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!